Siemano, siemano, chcesz wygrać takiego skinka? Zostaw łapkę w górę pod filmikiem, subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem oraz skomentuj ten film, jak oceniasz na Hellcase'ie The Tomb Explorer Event pod względem ceny skrzyneczek, pod względem skinów, jakie są. No i co, pierwsza sprawa, klikacie refill, no i tutaj zmieniacie kod na Voltek. To wam daje do pierwszego depozytu plus dziesięć procent do doładowania, do drugiego depozytu plus siedem procent do doładowania i do każdego waszego następnego doładowania plus pięć procent do depozytu oraz jak jeszcze nie używaliście kodu na Hellcase'ie siedemdziesiąt centów za darmo. Polecam serdecznie oraz jak wpłacacie z moim kodem tutaj, Voltek przypominam, to każde, yy, każde sześćdziesiąt centów wpłacone na stronę to jest jeden ticket na kosę Gut Knife Lore za siedemset złotych, więc polecam serdecznie. Informacje macie w opisie, gdzie nagrania wysłać, na jaki Discord i tak dalej. Dobra, dziś jesteśmy na Hellcase'ie, przejdźmy na Mixera i zobaczymy, jak będziemy mogli skorzystać z Mixera, to znaczy, że mamy. Dobra, dziś mamy w ogóle trzysta dolarków, zapomniałem, trzydzieści dwa dolarki, fajne. Fajne tutaj. I mogę? Mogę, dobra, czyli ja mam, przepraszam, ja mam premium. Eee, dobrze, to ja już mam wykupiony. Dobra, zobaczymy, czy Mixer się zwróci, bo ogólnie Mixer fajna rzecz na Hellcase'ie. Dobra, mamy A K Slate'a za trzy dolarki, ale ja na to, na tego Mixera trzydzieści dwa dolary wydałem, więc na razie to tak... Jest, jest, gościu! Let's go! dwieście dolarów! Co jest? Co jest? Co jest? dwieście dolarów! Widzowie, wiem, gdyby nie ta kosa, by była taka lipa. Nie, nie, dobra, sprzedajmy tą kosę, resztę zostałem pięćset dolarów. pięćset dolarów prawie mamy, super. Dobra, ale mikser oddał człowieku. Teraz przechodzimy na event. Jeszcze piętnaście dni. Yy, mamy tokeny właśnie, ja mam ich tysiąc sześćdziesiąt, tak? Tutaj sobie odebrałem tokeny. I tutaj mamy koło, ile mamy? O, dwadzieścia sekund, to akurat sobie wbiję. Wbijemy sobie akurat do takiego koła, widzowie. Ale oddał ten mikser, co jest? Dobra, wszystkiego, widzowie, się spodziewałem z tego miksera. Myślałem, że dobra, może jakimś cudem sto dolarów wyciągniemy, ale nie spodziewałem się, że kosa nam wypadnie i dwieście dolków. No naprawdę pięćset dolarów na Hellcase'ie mamy prawie. Dobra, tutaj się losuje. A, to tutaj, dobrze. Mamy trzy, trzy takie kółka. Tutaj skiny lecą.
Tutaj skiny. No i nie wygraliśmy na razie. I ostatnie koło, scout. Patrz, wygrałem. Wygrałem, wygrałem, wygrałem scouta. Ale łatwo, ale łatwo. Dobra widzowie, teraz przejdźmy na Token Vault. Deposit dziesięć. Płacę sobie dziesięć. A, i to jest do rankingu sobie wchodziłem, dobrze. Mamy również Faceit, skrzyneczkę i mamy sklep też, za które możecie kupować saldo na Hellcase'ie, Silver Premium, Gold Premium i Diamond Premium. Ja chyba będę sobie zbierał teraz na Diamond Premium, bo to jest bardzo przydatne, na przykład na giveawaye jak są, to Diamond Premium zawsze ma lepszy. Na przykład Silver Premium teraz mam trzydzieści pięć dolarków, nie? O jest, widzicie? Gold Premium ma na przykład trzysta dolarów, a ja mam trzydzieści pięć. A Diamond Premium ma na przykład giveawaya pięćset dolarów, dlatego chciałbym tego Diamonda sobie wykupić. Dobra, mamy pięćset dolarów, pięćset dolarów. Dobra, lecimy. Pyramids, dobra, razy pięć. Jak ja mam, jak mi taki profit się trafił, to człowieku, człowieku. Dobra, tutaj takie skiny, takie skiny. Dwa, dziesięć dolarów, a wydałem osiemnaście średnią. Old Kingdom, ale chociaż pięć tokenów zebrałem. pięć tokenów, czterdzieści dolarów. Dobra, czterdzieści dolarów wydajemy. Coś fajnego. Jest! Will... To musi zwrócić. To musi zwrócić ten Wildfire. Przecież on jest drogi. Okej, profit. Profit. Spoko. No i spoko. Skrzyneczka Old Kingdom zwróciła. Może taką jedną sobie walniemy. Za piętnastkę. Okej, to by było na pewno lepsze te S G. Mamy emeczkę żywe kolory za sześć dolarów. No to średnią. Średnio. Wiecie co? Może te dwie skrzyneczki... Hmm. Dobra, otworzę do tej skrzynki, a najdroższą otworzymy już sobie w następnym filmiku, yy, żeby były jakieś emocje, nie? Żeby fajnie to tutaj siadało i żeby też nie stracić głupio profitu. Deagle kod czerwony, czy to będzie profit? trzydzieści sześć dolarów, a wydałem trzydzieści, profit. Bardzo ładnie. I co? I tak jak mówię, obelisk jeszcze sobie otworzę i nadal będę na proficie, nie? Więc spoko. Proszę, proszę. O Jezu, wulkan, stój. Wulkan by był idealny jeszcze w takim stanie, a to nie wiem ile warte. dwadzieścia pięć, no to troszkę tutaj straty. Yy, dobra. Case Battle są jakieś? Mamy też Case Battle na Hellcase'ie. trzydzieści centów. No nie, nie mamy w sumie. Dobra. O, o, batla, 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 batla. Batla, batla. Dawaj battle. No dawaj, dawaj. Voltek, Voltek wygrywa. Maczek.
Za... No nie, przegrywam. Dawaj, Voltek wygrywa, Voltek wygrywa, byku. Druga będzie moja, tak? No nie. Tutaj, dziewięćdziesiąt sześć tego. Dawaj, teraz red case chyba. Dawaj, byku, coś do fajnego. No chyba przegrałem. Przegrałem. Wygrał on chyba? Tak? Tak, wygrał on. Zgarnął osiem dolarków. osiem dolarków, a, a pięć dolarków, więc w sumie no gratulacje. Gratulacje dla tutaj fajny profit sobie zgarnął. A my teraz sobie polecimy na kontrakty, więc widzimy się widzowie na kontraktach. Dobra widzowie, jesteśmy na kontraktach, tak jak mówiłem, mamy trzysta dolarków w balansie i fajne skiny, naprawdę. sto dwadzieścia pięć dolarów, więc co nie wypadnie, jesteśmy na proficie. Let's go, coś fajnego. Ej, profit! Sto, dobra, to sobie sprzedam, żeby być na pewno na proficie. To jeszcze sobie skontraktuję za jedenaście dolarków i to co wypadnie pójdziemy z tym na upgradera, bo już i tak mamy fajny profit. Dobra, jedenaście sześćdziesiąt, zapomniałem ile wrzuciłem. Ale, ale i tak jest giga, giga, fajnie. Dobra, taki digielek, nic nie zmieniam, prawo. Dobra, nie siadło, ale widzowie, jest mega profit. Jest mega, mega, jeszcze raz mega profit, także co, wbijajcie na tutaj evencik, skin generator chyba mogę. Tak, i się za Ola wbije i zobaczymy na zakończenie, co z evenciku mi wypadnie. Prawie dolarek sześćdziesiąt centów, więc ja sobie to sprzedam. I co widzowie, wbijajcie z pierwszego reflinka na Hellcase'a, używajcie kodziku mojego Voltek, wszystko macie w opisie, to jest koska do wygrania dla was. Czym więcej wpłacacie, tym większa wasza szansa. Dzięki widzowie za odcineczek, pamiętajcie, że macie do wygrania skinka fajnego. Do następnego, trzymajcie się.